Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W niedzielne popołudnie na kępińskim rynku odbył się festyn familijny. Jego organizatorem był Kępiński Ośrodek Kultury. Od godziny 16 rozpoczął się bogaty program artystyczny. Nie zabrakło elementów tanecznych podczas tanecznego show dzieci ze studia tańca retro. Na scenie zaprezentowali się uczniowie szkół oraz dzieci z przedszkoli.
Świętujemy dzisiaj na rynku kępińskim cudowny, wspaniały Dzień Dziecka. Pogoda nam dopisała. Rzeczywiście jest bardzo słonecznie, bardzo pięknie, bardzo radośnie. Myślę, że nawet za słonecznie, ale jest dużo ludzi, cieszymy się, jest mnóstwo dzieciaków, są dzieci i młodzież ze szkół, które zaprosiliśmy do udziału w naszym Dniu Dziecka. Są wspaniałe stoiska, które, mam nadzieję, będą cieszyły naszych najmłodszych podopiecznych i mieszkańców miasta i gminy Kępno.
Do wspólnej zabawy zachęcała najmłodszych ciocia Kaloria, która zabrała je tanecznym krokiem przez świat. Były więc konkursy, a wszystkie dzieci otrzymały drobne nagrody i radości nie było końca. Chętni mogli wziąć również udział w konkursie plastycznym. Pogoda sprzyjała zabawie i odpoczynkowi. Mieszkańcy licznie więc przybyli na kępiński rynek, aby podziwiać popisy najmłodszych mieszkańców gminy. Festyn był także elementem integracji i wspieraniem lokalnej kultury.